Agnieszki Gozdyry.
Dzisiaj w Polsacie. O 25:00 Jennifer Lawrence i Chris Pratt jako pasażerowie. Podróż na nową planetę zamieni się w walkę o życie. Jutro o 20:00 komedia w gwiazdorskiej obsadzie Wkręceni. Gdy świat wali ci się na głowę, warto zaszaleć na całego. O 22:25 Oficer Blart. Marzenia czasem się spełniają i to nawet te największe.
Życzę nam wszystkim, żebyśmy byli razem w te święta.
Rodzinnie, jak ojciec z synem.
Z braćmi, z przyjaciółmi.
Pełni ufności w ten czas, że przyniesie nam pokój i nadzieję.
Pełni dobrych myśli, zdrowi i radośni.
I żebyście mieli z kim zaśpiewać najpiękniejsze polskie kolędy.
Będziemy z wami w te święta.
Wielkie kolędowanie z Polsatem w Wigilię o 16:50.
Raz, dwa, blik, odblokuj i zbliż.
Bez podpinania karty, bez wpisywania kodu. Bezpiecznie płać zbliżeniowo blikiem. Żyj bardziej. Blik.
Podział domowych obowiązków to podstawa udanych świąt. Już teraz zestaw Vileda Ultramax płaski mop z wiatrem. Tylko w czwartek 10 zł taniej. 69,90. Szklany czajnik elektryczny 3000 watów z funkcją zmiany koloru podświetlenia wraz ze wzrostem temperatury. Hit! Tylko 99 zł. A prostownik automatyczny do akumulatorów samochodowych jedynie 59,90. Kochamy rodzinne święta. Lidl.
Nature is my inspiration, my source of being. As the trees bloom, we grow stronger together. My nature, my strength. I am Chloe, Chloe Eau de Parfum, and the new Eau de Parfum Naturel.
Na magiczne hiperświęta. Mandarynki 11,95 za opakowanie. Makowiec, keks lub piernik 5,85 za sztukę. Uszka marki Auchan 7 zł 99 groszy za opakowanie. Auchan życzy wesołych świąt.
Jedwabiście gładka skóra nawet do 6 miesięcy? Philips Lumea. Impulsy światła na długo zapobiegają odrastaniu włosków. Inteligentne nasadki dopasowane do wszystkich obszarów ciała, a także wrażliwej skóry pach, twarzy i delikatnych okolic bikini. Bez bólu i wrastających włosków. Bezpieczna i najbardziej skuteczna Philips Lumea. Zapomnij o depilacji nawet przez 6 miesięcy i ciesz się gładką skórą.
Philips.
Zeskanuj QR kod, ściągnij apkę Coca-Cola, wpisz kod spod nakrętki i wygrywaj magiczne prezenty.
Przyjdź do świątecznego miasteczka Leroy Merlin po dekoracje, które zachwycą dorosłych i dzieci, po bogato zdobione bombki szklane i światełka, które rozświetlą Twój dom. Świąteczne miasteczko w sklepach Leroy Merlin. Zapraszamy.
Intensywna regeneracja od Syoss. Maski skoncentrowane na włosach. 96% wizażanek poleci kosmetyki Syoss przyjaciółce.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Na program zaprasza jego sponsor, producent świątecznych pierniczków i dekoracji Delecta.
Sponsorem programu jest spółka Orlen Paliwa, organizator programu Paliwa Bak.
Cierpliwość jest podobno cechą ludzi wielkich. Tę mądrość zdają się potwierdzać polscy pływacy, którzy do